Pouczenia dla apostołów na początku działalności apostolskiej. Nie myślcie, że przyszedłem ustanowić zgodę na ziemi i dla ziemi. Mój pokój jest wznioślejszy niż pokój zawierany z wyrachowania dla czerpania korzyści dzień po dniu. Ja nie przyszedłem przynieść pokoju, lecz miecz, miecz ostry, aby przeciąć liny trzymające was w błocie i otworzyć drogi do wzlotu ku nadprzyrodzoności. Przyszedłem oddzielić syna od ojca, córkę od matki, synową od teściowej. Jestem bowiem tym, który króluje i który ma prawo do wszystkich swoich poddanych. Nikt bowiem nie jest większy ode mnie, gdy chodzi o prawa do uczuć. We mnie bowiem wszelkie formy miłości się skupiają i osiągają doskonałość. Ja jestem ojcem, matką, małżonkiem, bratem, przyjacielem i jako taki was kocham i jako taki powinienem być kochany. A kiedy mówię chcę, nie ma więzi, które mogłyby wytrzymać i stworzenie jest moje. To ja stworzyłem je wraz z Ojcem, to ja je zbawiam i ja mam prawo je posiadać. Zaprawdę, oprócz demonów, nieprzyjaciółmi człowieka są ludzie, a nieprzyjaciółmi człowieka, chrześcijanina, będą członkowie rodziny z powodu swoich lamentów, gróźb i błagań. Kto więc odtąd będzie miłował swego ojca i swą matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto będzie kochał swego syna lub swą córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Ten, kto nie bierze swego codziennego krzyża, złożonego, uczynionego z rezygnacji, wyrzeczeń, posłuszeństwa, heroizmu, boleści, chorób, walk, z wszystkiego tego, co ujawnia wolę Bożą lub jest doświadczeniem człowieka i nie idzie z tym za mną, nie jest mnie godzien. Ten, komu zależy na życiu ziemskim bardziej niż na życiu duchowym, utraci życie prawdziwe. Ten, kto utraci życie ziemskie z miłości do mnie, odnajdzie je wieczne, błogosławione. Ten, kto was przyjmuje, mnie przyjmuje. Ten, kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto przyjmuje proroka jako proroka, otrzyma nagrodę proporcjonalną do miłości udzielonej prorokowi. Kto przyjmuje sprawiedliwego jako sprawiedliwego, otrzyma nagrodę proporcjonalną do miłości, jaką okazuje sprawiedliwemu.
A to dlatego, że kto w proroku uznaje proroka, daje dowód, że sam także jest prorokiem, to znaczy bardzo świętym, bo Duch Boży trzyma go w swoich objęciach. I ten, który uzna sprawiedliwego za sprawiedliwego, dowodzi, że sam jest sprawiedliwy, bo dusze do siebie podobne rozpoznają się. Każdemu więc zostanie dane według jego sprawiedliwości. Kto zaś da choćby tylko kubek czystej wody jednemu z moich sług, nawet najmniejszemu, a sługami Jezusa są wszyscy, którzy głoszą Go życiem świętym, mogą być nimi tak królowie jak żebracy, mądrzy jak i ci, którzy nic nie wiedzą, starsi jak i najmniejsi, bo w każdym wieku i we wszystkich warstwach społecznych można być moim uczniem. Kto więc da jednemu z moich uczniów choćby tylko kubek wody w moje imię i dlatego, że jest on moim uczniem, to zaprawdę mówię wam, nie utraci swej nagrody. Skończyłem. Teraz pomódlmy się i chodźmy do domu. O świcie pójdziecie. Tak, Szymon, syn Jony, z Janem, Szymon Zelota z Judaszem Iskariotą, Andrzej z Mateuszem, Jakub, syn Alfeusza, z Tomaszem, Filip z Jakubem, synem Zebedeusza, Juda, mój brat, z Bartłomiejem. Tak będzie w tym tygodniu. Potem dam wam nowe polecenia. Módlmy się. I modlą się głośno.